Jubileusz to wdzięczne wspominanie przeszłości, całym sercem przeżywanie teraźniejszości i nasze ufne otwieranie się na przyszłość. Wdzięczność za przeszłość. Na ręce księdza profesora Ireneusza Pawlaka bardzo serdecznie chcę podziękować za przybliżenie nam w tym słowie wprowadzającym przeszłości prymasowskiego chóru. Poprzez osoby, które go tworzyły, poprzez wydarzenia, w których brał udział i poprzez rzeczywistość, którą kształtował. Bogu niech będą dzięki za przeszłość naszego prymasowskiego chóru, także za tych, którzy go wspierali, poprzedników moich na stolicy prymasowskiej, łącznie z tym, który ten chór kiedyś nazwał właśnie Prymasowski. Wdzięczne przeżywanie teraźniejszości, całym sercem przeżywanie naszego teraz. To nasza chwila, w której uczestniczymy, zwłaszcza wasza, moi drodzy chórzyści, tego pokolenia, które dzisiaj stanęło przed nami, by uwielbić Boga tak pięknym śpiewem. Nasze teraz, które otwiera wdzięcznie nasze serce na Najwyższego i jednocześnie mówi nam, że Gloria Dei vivens homo, chwałą Boga żyjący człowiek, ten człowiek, który go uwielbia i który mu dziękuje. I ufne otwieranie ku przyszłości. Otwórzcie drzwi Chrystusowi. Otwórzcie drzwi ku przyszłości, uczył nas święty Jan Paweł II. W tych ostatnich dniach nasz zacny profesor, ksiądz Ireneusz Pawlak, otrzymał od muzyków kościelnych Stowarzyszenia Polskich Muzyków Kościelnych bardzo piękną nagrodę i wyróżnienie. Piękną także w swoim tytule. Per musicam ad fidem. Przez muzykę do wiary. To jest przyszłość. Chór Prymasowski ma zadanie ewangelizowania, otwierania serc na Chrystusa i na Jego Ewangelię. Do wiary, pobudzania każdej i każdego z nas.
To wielkie zadanie, to wielka radość, bo przecież kto spotyka Chrystusa, pisał nam papież Franciszek w pierwszym zdaniu Ewangelii Gaudium, otwiera się na radość, z Nim rodzi się i odradza radość. Tej radości wszystkim, księdzu dyrektorowi, chórowi prymasowskiemu, akompaniującym, wszystkim, którzy akompaniują temu chórowi, bardzo serdecznie życzę Bożej i ludzkiej radości. Niech wam Bóg błogosławi. Amen. Chciałbym także podziękować chórzystom i wyróżnić szczególnie tych, którzy w jakiś wyjątkowy sposób także dla dobra tego zespołu przyczynili się swoją pracą i swoją obecnością. Proszę przyjąć te prymasowskie medale i dyplomy jako wyraz naszej serdecznej wdzięczności. Pani Urszula Graczyk. Ten medal zasłużony dla Archidiecezji Gnieźnieńskiej. Dyplom i medal zasłużony dla Archidiecezji Gnieźnieńskiej pani Urszula Graczyk, zasłużona dla chóru prymasowskiego. Pani Czesława Kaleńska. Pan Tadeusz Ochowiak. Pan Zygfryd Rzymiałkowski.
Pani Olga Pawłowska. I pani Eugenia Trygalska.